Krynicki Deptak przy Pijalni Głównej w dniach 16 i 17 czerwca bieżącego roku zdominowały występy amatorskich orkiestr dętych. To już 22. Regionalny Przegląd Orkiestr Ochotniczych Straży Pożarnych. W programie był przemarsz orkiestr alejami Deptaku, koncerty konkursowe oraz pokazy parady marszowej. Do rywalizacji przystąpiło 8 orkiestr prezentujących swój dorobek artystyczny. Koncerty i występy plenerowe związane z przeglądem są niewątpliwie dużą atrakcją dla kryniczan i gości uzdrowiska, a dla uczestników świetną okazją do promowania swojego zespołu, jak i swoich miejscowości.